Miejski Klub Sportowy w Szczawnie-Zdroju zadebiutował w roli organizatora pierwszego na Dolnym Śląsku zawodowego turnieju tenisowego kobiet. W maju dwa tysiące piętnastego roku zawodniczki rywalizowały o dziesięć tysięcy dolarów oraz punkty W T A. Na kortach w Szczawnie-Zdroju rozegrano najpierw turniej eliminacyjny dla trzydziestu dwóch zawodniczek, z czego do drabinki głównej awans uzyskało osiem. W turnieju głównym na eliminacyjną ósemkę czekało już dwadzieścia zawodniczek z najlepszym rankingiem oraz cztery z dziką kartą od organizatorów. Plan gier systemu pucharowego rozgrywanych zawodów pozwalał rozgrywać jedną grę pojedynczą i jedną podwójną dziennie, tak więc kibice mogli podziwiać zawodowe tenisistki przez cały tydzień. M K S Szczawno-Zdrój reprezentowała Aleksandra Rojek, która w pierwszej rundzie zagrała bardzo zacięty mecz z późniejszą triumfatorką całego turnieju Martiną Borecką z Czech. Miejsce trzysta czterdzieste siódme w rankingu W T A. Pośród uczestniczek turnieju można było odnaleźć reprezentantki siedemnastu krajów Europy oraz Japonii. Ostatecznie jednak sportowo triumfowały Czeszki, które rozdzieliły pomiędzy siebie puchary za zwycięstwo w singlu i deblu. Po tytuł w deblu sięgnęły Martina Borecka i Jessica Maleckowa, które zagrały również finał singla. Zwyciężczynią pierwszej edycji Szczawno Cup została Martina Borecka. Udana impreza w dwa tysiące piętnastym roku pozwala z optymizmem patrzeć na kolejną odsłonę w dwa tysiące szesnastym, na którą serdecznie zapraszamy.